Przedsiębiorcze kobiety i rozmowy o tym, jak być przedsiębiorczą, jak założyć własną firmę. Dorota Warakomska i moja gościni Monika Kania.
Dzień dobry.
Czym się pani zajmuje?
Jestem założycielką serwisu XChanger.pl, porównywarki wymiany walut w kantorach online i stacjonarnych.
O, super. Nawet nie wiedziałam, z czyich usług korzystam w takim razie. To proszę powiedzieć, czy decyzja o założeniu własnej firmy wynikała z...
Czystej potrzeby, bo wzięłam kredyt hipoteczny we frankach szwajcarskich i szukałam najlepszej oferty wymiany walut. I czysta potrzeba, czyli gdzie tą ofertę dostanę, gdzie najmniejsze koszty będą i największe oszczędności. I doszłam do wniosku, że chyba najłatwiej byłoby mi, żebym stworzyła taki serwis, w którym sama będę mogła porównywać te oferty i tam będę mogła też pokazywać ludziom podobnym jak ja, czyli kredytobiorcom, albo przedsiębiorcom, albo turystom, gdzie można najkorzystniej wymienić walutę.
Rozumiem, że kredyt już spłacony dzięki działalności firmy.
Spłaca się. Dużo oszczędzam.
<laughs> Okej, super. Proszę powiedzieć, jakie największe wyzwania spotkała Pani na swojej przedsiębiorczej drodze?
Chyba to, żeby zacząć. To, żeby zrozumieć, że startup to też firma. Czyli musimy podejść do tego jak do naprawdę poważnego przedsięwzięcia. Musimy się liczyć z tym, że obowiązuje nas zatrudnienie księgowej, prawnika, że każdego dnia zatrudniając pracowników, my też odpowiadamy za nich. I to, w jaki sposób my prowadzimy nasz biznes, to też w jakiś sposób oddziałuje na naszych pracowników, na ludzi, którzy tworzą z nami nasze biznesy.
Okej, rady dla kobiet, młodych, przedsiębiorczych, dynamicznych kobiet, ale może też takich, które niekoniecznie czują w sobie ducha przedsiębiorczości. Jak tego ducha znaleźć i jak sprawić, żeby zacząć odnosić sukcesy?
Inspirować się. Na pewno inspirować się przykładami kobiet, które już te sukcesy odniosły i które nie bały się. I dlatego też moje przesłanie: absolutnie nie bójcie się, próbujcie, bo nawet odniesienie jakiejkolwiek porażki to nie jest klęska, tylko to jest duża nauka jako kolejny etap naszej drogi życiowej i zawodowej. Dużo powodzenia życzę każdej kobiecie, która ma chęci i w ogóle taką myśl, żeby coś spróbować. Na pewno bardzo warto.
Super, bardzo serdecznie dziękuję i powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.